Dzień dobry, witajcie. Darek Kiński, Mazurskie Centrum Aktywności Lokalnej Karwik, sołtys Karwika. Jesteśmy na skwerze wiejskim przy naszej pięknej wiatoscenie w Karwiku. Obok jest boisko wiejskie. Witam Was z planu zdjęciowego programu podróżniczo-rozrywkowego, który nagrywany był tutaj w ostatnią środę przez Telewizję Polską. Jest to nowy program, więc o szczegółach dowiecie się pewnie jesienią lub zimą, o czym powiadomię. Natomiast dzisiaj zapraszam Was na ostatni Zielony Targ, który już jutro odbędzie się przy Świetlicy Wiejskiej w Karwiku od 10 do 15. Regionalne produkty, ekologiczna żywność, rękodzieło, pyszne miody, pyszne pierogi z jagodami, lokalne, dobre smaki naszej kuchni mazurskiej. Już jutro na ostatnim Zielonym Targu. Słuchajcie, kończy się sierpień, kończy się lato, więc zapraszamy jeszcze, żeby spróbować naszych pyszności od 10 do 15 w sobotę. Jeżeli będziecie chcieli się z nami skontaktować poza sezonem, poza wakacjami, jesteśmy dostępni. Produkty będą u nas też dostępne w świetlicy. Kontaktujcie się przez Koło Gospodyń Wiejskich w Karwiku albo przeze mnie. Chętnie pomożemy. Za mną podziwiacie naszą wiatoscenę w stylu mazurskim ze zdobieniami, która służy nam na występy artystyczne, małe koncerty dla naszych organizacji festynów dla dzieciaków. Dodam tylko, że ona została wykonana z funduszy Urzędu Marszałkowskiego w Olsztynie w ramach małych grantów sołeckich. Natomiast i to były fundusze na materiały. Natomiast cała praca, robocizna wykonana została przez naszych mieszkańców. Głównym kierownikiem robót był Rafał Marcinkowski i on robił konstrukcję, mieszkańcy pomagali. Nasze panie pięknie też tutaj wspierały, pomagały. Natomiast chcę jeszcze pochwalić te wszystkie zdobienia tej naszej wiatosceny i to zrobił pan Zenon Galanek, nasz zdolny stolarz z Pisza, który pomyślał o całokształcie. Ta wiata, ten nasz skwer zainspirowały twórców programu Telewizji Polskiej, którzy postanowili nas odwiedzić. Zamieściłem relację z planu zdjęciowego na profilu moim oraz jest udostępniony na Mazurskim Centrum. Tam możecie podejrzeć kilka zdjęć z planu.
Ja z tego miejsca chciałem Wam życzyć dobrego dnia i co? Zobaczymy się jutro. Mam nadzieję, że dotrzecie do nas. Pogoda zapowiada się świetnie. Przyjeżdżajcie do Karwika, zapraszamy. Lato się kończy, ale my jesteśmy. Jesień też zapowiada się ciekawie, podobno też słonecznie. Także do zobaczenia i widzimy się jutro.